Nie zapominaj oczywiście o zostawieniu subskrypcji, napierdolnij tutaj w dzwoneczek, żeby być na bieżąco!
Wixa Pixa podarował 5 zł. Siema widzowie, wyjaśnij mi ktoś, dlaczego Ukraina od 17 godzin obchodzi nowy rok?
Nie no, kurwa mać. Nie chcę umierać, jeszcze nie zaruchałem. No to ja ci mogę powiedzieć, z czego możesz się spodziewać. To takie trochę lepsze zwalenie konia jest.
Kurwa tibia.
Co za smoke, co to za flash?
A, se jedzie.
Ajajaj.
Ładna raz, tefuj.
Na raz, na raz musisz.
Trzymaj.
Mamy to!
Ja pierdolę, dobra!
Nie wiem, czemu mnie to tak bawi. A co jest
Się ustawiać w rzędzie podarował 500 zł.
No nic nie napisał.
Tylko czat mam.
A nic?
Ustawić się w rzędzie, czy dobrze? Nie?
Nie no, to jakiś fake chyba.
A to nie jest przypadkiem promocja Albumu tego?
No, sprawdź.
Nie, bo on daje po 1000, a nie tylko po 5.
To jesteśmy my, tak z pierwszej łapanki, kurwa, z widzami się spotkaliśmy. Na szkoleniu. <laughs> Leszek 12, pokaż im, kurwa!
Władimir Putin podarował 5 zł. Jak są tu widzowie Fortnite, to mogę zlikować, że na Ukrainie niedługo pojawi się wypasiona wyrwa.
Tak, widziałem hashtag wylewiarz is over party na Twitterze.
W nowym miejscu przeprowadzka się udała, więc...
Przykro mi, że tacy jesteście dla wylewiarza. Jebany.
Bym cię kurwa rozjechał, szmato, przysięgam kurwa, samolotem bym cię rozjechał na pasie startowym, pizdo, pierdolona, kurwo. Ty, jebana.
Szymix podarował 5 zł, siema szefie B.
Oczywiście na pasie startowym Fortnite. Nie ma Szymix, dzięki za piątaka. I Lolek, dzięki za piątaka. Nie no, wojna się zaczyna, oni dają jeszcze bombowca do sklepu w Fortnite. <laughs> Ja pierdolę. To nie jest przypadek ze strony Fortnite. Bardzo śmieszny żarcik. Zaraz pewnie ktoś puści na Song Requestie. Dzięki, Ruski Cox. O. A, kurwy! Bazuka analna w Putina, kurwa! Zobaczcie, nie trzeba było nawet się starać. Stałem, kurwa, półtorej minuty w jednym miejscu i se wygrywam taką. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Bo Ukraina nie należy do Unii Europejskiej, nie? Aha, ja się nie dostałem, mogłem wyjść. No właśnie, a my i należymy do Unii Europejskiej, i należymy do NATO, więc jak nas pierdolną, to przecież zostaną zmieceni z powierzchni ziemi i wtedy chyba będzie trzecia wojna światowa. Także nam, mi się wydaje, że nic nie grozi.
Knesil podarował 5 zł, będzie lolik dzisiaj?
O proszę, dwie koronki za friko.
Pozdrawiam Zoni.
Wiecie, jaki byłby najfajniejszy scenariusz? Żeby te największe, kurwa, mocarstwa w tym GTA wypierdoliły jakąś atomówę i żeby wszyscy, kurwa, znikli z powierzchni ziemi. Już zakończy, kurwa, ten żywot ludzki. Wszyscy pójdziemy do innego świata. Tam zaczniemy normalne życie. Wyjdziemy reinkarnację. Jak w buddyzmie.
O, wypierdalaj, o, wypierdalaj, wypierdalaj, nudziarzu.